Siema, jestem Dony, dawno nie było odcinka takiego normalnego. E, także pomyślałem, że takowy zrobię. E, co chcę, żebyście zrobili na początek? Dali łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. E, i jeżeli będzie pod tym filmem o trzydzieści pięć łapek w górę, w następnym odcinku e, oceniam wasze profile. Także bijemy myszkę i pomóżmy na Gobbosie. Miałem w sumie iść expić na Dream, no ale że <clears throat> potrzebują mojej pomocy, to im pomogę. Tylko czy ja w ogóle tam jestem? Nie, muszę tam dojść. No dobra. To lecimy im tam pomóc do Werbin. Guys. Um, no i co? Jakoś za bardzo nie mam tematu, co tu poopowiadać. Czekam, aż w końcu będzie otchłań. Też niedługo ten event Halloween. Więc na to trzeba czekać. Teraz tak naprawdę sobie chilluję w tym Margo. Biję sobie Gobbosa, mysz i miłośnika na Nerdhus. Więc tak, wiecie, na spokojnie się u mnie dzieje w tym Margonem. Mało teraz gram. Um, teraz jest tak, że mm, szkółka zajmuje bardzo dużo czasu. Chociaż jestem takim typem, że ja się nie uczę po, po szkole, bo po prostu nie potrzebuję tego. Ale no ten. No ale wiecie, na przykład muszę wstać o tej siódmej rano, iść na ten autobus śmieszny. No i przyjeżdżam dopiero tak, zależy o której, ale najczęściej koło szesnastej, siedemnastej do domu. Potem sobie idę na siłownię. No i przychodzę, jestem dopiero na kompie tak o dwudziestej, więc dość średnio, dość średnio. A jeszcze chcę sobie zawsze pograć w Lola. A, chyba widzę, że ich wykurzyli. Także no nie będę im tutaj <laughs> zawracał głowy. Ja sobie po prostu pójdę na, na Dream. Bo nie chce mi się tak tutaj stać i czekać na nie wiadomo co. Um, Dobra, to sobie ekspimy. Tutaj dawno nie było odcinka na tym Dreamku. Jak widzicie, jest sto dziewięćdziesiąty pierwszy level. No i ogólnie wiem, że jest mały. Miałem lecieć po trzysta. Ale po prostu chciałem się zatrzymać i pobić jakieś E dwa. Ej, tu można zejść? Nie można, bo tam widzę jakąś drabinę. Chciałem sobie pobić E dwa, może coś zlotać. Niestety dość mm, słabo wyszło z tym. W ogóle trzeba zrobić... No, tak myślałem, bo miałem problemy z tą grupą. Już wiem dlaczego, bo po prostu łowca, łowca boli. Eee, znaczy tanc, a tanc boli łowców i tropów. E, więc miałem wbijać trzysta, ale no po prostu sobie chciałem postać chwilę na tych E dwa, nic nie dały. E, chociaż przyznaję się tak szczerze, że te E dwa na Dream tak bije od czasu do czasu. Na przykład jest tak, że na przykład godzinę bije co te pięć minut, ale jest też tak, że na przykład nie bije cały dzień nic. Um, ogólnie stałem na gąsie. Z gąsa nic nie dostałem. Tutaj zginę raczej na Ananielu. Jakby serio wybite wszystko jest? Wszystko jest wybite. Jak to jest w ogóle możliwe, że wszystko jest wybite? Na dole? Wszystko. Dobra, lewo jest niewybite, to lecimy tam. Czyli salę, sypialnię. Nawet stoi ta Sadolia. Ogólnie myślałem, czy nie wbić sobie levela na sektę, no ale jak widzicie, stoję sobie na myszce. Fajnie byłoby zdobyć te buty, ewentualnie pierek. Pierek bym zakładał, buty bym raczej sprzedawał, bo but to jest akurat dwa G do przodu. No więc no, wolałbym sobie jednak chyba je sprzedać niż zakładać. Ale to jeszcze się zobaczy. Dobra, bo to jest chyba jakaś trudna grupka. Zróbmy tak. Okej, przeżyłem. Boję się tych tanców, tak, gdzie normalnie to dla mnie są tancowie śmieciami na ekspowiskach. Tak tutaj oni bolą. So much. Więc trochę się ich boję, bo jestem... Ile mam H P? dwadzieścia pięć. To jest bardzo, bardzo mało. E Q też nie mam jakiegoś nie wiadomo jakiego.
Dobra, logniemy zaraz tam na tego Gobbosa. Dobra. Ale jeszcze zanim tam logniemy, to mm, miłośnik. Jest i on. Bijemy. I unikacik spadł, dobra. Teraz Gobbos. No i zobaczymy, co tu się będzie działo. Oczywiście nie chcę wam pokazywać ustawki, bo jest to dość nudne. Dość, takie dość nudne. No ale co poradzisz? Co poradzisz? Zobaczymy w ogóle, co tam będzie na tej łaźni w środę. Może coś fajnego, dużo ludzi znowu może będzie, mam nadzieję. Bo taki, no bo ogólnie sobie dwa peleniarze zrobiły klan. Teraz pod Gobbosa i pod szefu. No i coś tu próbują. Próbują coś wskórać, jakoś im to nie wychodzi. No ale widzicie, ogólnie e, zmieniłem sobie tu profesję, tu był Woj pięć zero. To jest ten Woj właśnie z top dziesięć otchłani. E, zmieniłem sobie go na tanca, będę miał tanca fajnego. Mam pewne układy, będą, no robię w przyszłości pięć dziewięć, coś będzie robione, więc możecie się kiedyś spodziewać właśnie pięć dziewięć. Mm, I to nie będzie, nie będę miał takiego mega słabego E Q. Będzie, będą parę itemków dość fajnych, mi się wydaje, które pomogą mi coś zabłysnąć. <laughs> Ogólnie pięć dziewięć mam już wbity, tak jak tu widzicie. To też jest ta postać z top dziesięć. Właśnie jego Gobbosa wbiłem na pięć dziewięć. On miał czterdziestego woja, to wbiłem go na pięć zero. Tak grałem teraz wojem. No i sobie zmieniłem na tanca. Sprawdźmy w ogóle, co się dzieje tutaj. No zbierają się randomy, ale mi się nie podoba, że tak długo. Bo wiecie, ja chcę dać jadowity. No muszę w ogóle zmienić łuki. Ja chcę dać jadowity podmuch, żeby nie leczyli go.
A, i ten. I żeby po prostu słabszy był lek Atmo. No ale jakoś mi się tu nie podoba, także yy, powiem tak, no robię na, na chwilę pauzę, no i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Dobra, także <laughs> jestem. Minęło już sporo czasu, ale ustawka powoli dobiega końca. Ym, niestety e, nasz tank Rayman, nawet już nie wiem, gdzie on jest tutaj. Graliśmy niestety na jednego tanka z dwoma tropami, z łowcą. Jeszcze ja jestem tancem i patrzcie, co się z nimi dzieje. Mają w, e, w teamie full legę z butami cztery osiem F O na szyję pięć zero D A, e, złotówkę, e, z Ryzio P L N. Nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś tam się znajduje, już zdechł pies. I grali na dwóch tanków jeszcze z takim jednym debilem o tym. I czaicie, że ich składamy tutaj jak psy. Normalnie aż beka z nich. Beka. Beczka śmiechu. Ale niestety tutaj widzę, że nasze noby biją. Yy, nie wiem, czemu biją palanie woja, ale no beka. <laughs> Także beka z nich. Um, także co? Widzimy się, jak już będę zadawał ten ostatni cios. Tak? No. E, dobra. <laughs> Dobijamy tutaj tego Paladino. E, lecimy z wojownikiem. No sami widzicie, oni mają w nazwach. W nazwach mają nawet P L N. Czajcie to. Czajcie to. Jakim trzeba być totalnym śmieciem, żeby mieć w nazwie P L N. No ale no beka z nich. Bo przegrali na dwóch tanków, my na jednego. Jeszcze najlepsze jest to, że oni mają właśnie full eventowego. Full eventowego tanka z F O butami, a my mamy tanka, my mieliśmy tanka w czterech legach na cztery zero, nawet nie posiadał F O. Także totalna beka z tych ludzi.
No i no nie wiem, no totalna beczka śmiechu. Dobra, jeszcze A R K, no i spada na drzewo. No i łatwa ustawka. Easy. W chuj. <laughs> Co śmietniki, nie? Aż w to nie wierzę, jakim śmietnikiem trzeba być. A zobaczmy, czy jest mecz, bo strasznie długo zajęła ta ustawka. Bardzo, bardzo długo. Ale pewnie już będzie wybita przez kogoś. O, stoi. Wow. To bijemy. Dobra. I co, wracamy na Dream. Jeszcze sobie na Nerdku zbijemy miłośniczka. I, i, i pójdziemy sobie na Dream coś poekspić. Ale powiem wam, półgodzinna ustawka, no super. Ale wygrana. To bardzo mnie cieszy. Ogólnie te śmieci, to jest ich już chyba szósty klan, żeby odbić tam tego Gobbosa. Także śmiesznie, śmiesznie. Taka właśnie wojna peleniarza na normalnych graczy. No i beka z typów. Myślą, że coś osiągną, a są śmietnikami. Mo- mogliście ich właśnie spotkać też na tych łaźniach śmiesznych. Czasem tam się przefarci czy coś, ale... Um, no wiecie, ta gra niestety na tym polega, że tutaj wygrywa fart bardziej niż e, umiejętności. Więc no niestety. A ze złotówkami się ciężko walczy, bo mają praktycznie zawsze wszystko, co można mieć. E, I teraz mi się wydaje, że ta zmiana e, legendarnych eventowych, żeby się nie wiązały, jest moim zdaniem nie taka najgorsza, jeżeli by to na przykład miało wrócić. Bo po prostu są same złotówy, a przyszłe złotówy już nie będą mogły tego zdobyć, tylko no nie wiem, potem reszta graczy będzie wkurzona. No trzeba, to, to jest właśnie teraz głównie dwa największe problemy, czyli złotówki w Margonem I bociarze. Bociarze to jest już naprawdę... To nie wiem w ogóle, po co tak grać. Na serio. Gra za ciebie. To po, po co grasz w tą grę, jak coś za ciebie gra? To tego w ogóle nie rozumiem. A złotówki to... Jedyne, co jest w tych złotówkach takie coś, że szybko kończą gry. Bo po prostu kupują sobie całe E Q, często też eventowe, no i kończą giereczkę. I szybko odpuszczają. Już znam wiele takich przypadków. No i często się to sprawdza. Plus złotówki są często nielubiane i właśnie nie mają z kim grać. Akurat w ty, tutaj się połączyły siły złotówki, więc akurat tutaj mają jakiś team. A jak widzicie, są debilami, nie umieją grać. I dostali na pizdę. Tak, tak, taka konkluzja na temat aktualnego Margonem. Na Zorzy, bo na Zorzy... Mm, na Zorzy wam powiem, że aż tak dużo botów nie ma. Spotkałem się z kilkoma na katakumbach, ale dostali już bobanie. Czuli się zbyt pewnie. I tam em, znajomi już chyba zgłosili. Więc widzicie, lepiej być skromnym. Bo tam na przykład gościu pisał, że on nie dostanie bana, bo przecież administracja nic z tym nie robi. Nie wiem, no mam nadzieję, że administracja jak najszybciej znajdzie jakiś sposób na odróżnienie normalnych graczy od botów. No i że to szybko wprowadzą do gry. A wtedy to poleci. Wtedy to już szybko poleci banicję. Więc zobaczymy. Ogólnie, no nie wiem, no po, po co ty używać tych botów? To jest dla mnie totalnie takie... A, z tego nawet nie rozumiem. Nie ma z tego żadnego fanu. Taki bot ci stoi cały dzień na jakiejś dwójce, przychodzisz se, o, dropnąłem legę, niby się cieszysz, ale tak naprawdę ja bym nie miał z tego takiego wow. Bo to jest strasznie fajne uczucie, jak ci lota lega. Ehm, to są niby tylko piksele, ale to już chodzi bardziej o to, że tu masz ile na to? Pięć tysięcznych na legę? Czy nie wiem, to tam jest liczone?
Czy jeden na dwa tysiące chyba. Więc to nie jest duża szansa. Chyba zero zero jeden. Czy zero jeden? Chyba zero jeden. Albo zero zero jeden? Nie wiem. Już nie pamiętam tak dokładnie, jak wyglądają te szanse w tym Gergonem pięknym. Um, także co? Ja tu myślę, że sobie podobijam e, deszczyk. Tylko żebym się kurczę nie wywalił. Może tą grupkę akurat wejdę tak normalnie. Tak naprawdę to powinienem dawać najpierw celny, a potem podwójny. E, no bo to jest od razu na dwa hity. Ale dobra, jakoś poszło z tą grupką. Nie wiem, <laughs> boję się ekspić tym łowcą. Ogólnie nigdy nie grałem łowcą już na takim levelu. Także totalnie jestem nowicjuszem. Em, ale zamierzam się tutaj coś nauczyć nim grać. Kurczę, nie dobiło mi go. Serio? Serio? Dobra, celny, podwójny błysk. Dobra. Ale spoko się w sumie nim expi. Mm, ogólnie mi się wydaje, że właśnie takimi profesjami dystansowymi jakby wygodniej się expi, bo nie musisz podchodzić do tych stworków obsranych. O kurde, prawie zginąłem. Prawie żem zginął. No ale dobra, no. Stawcie łapki, subiki, żebym oceniał te profile. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. I tyle. Do następnych filmów. Yo!